Dostaliśmy es em es a od wędkarzy, że umknął mi wczorajszy dzień wędkarza. Nadrabiam zatem zaległości. Opowiem wam, wędkarze, dzisiaj o projekcie nowego przepisu dotyczącego jeszcze surowszego karania kierowców. Otóż trwają prace nad przepisem, w myśl którego będzie można karać kierowców mandatem nawet kiedy przekroczą dozwoloną prędkość o jeden kilometr na godzinę. Jeden kilometr, pięć dych. No nawet pieszych będą łapać, jak będą biegli. No jogging teraz... O. Ale to wszystko dla naszego bezpieczeństwa. Dla naszego bezpieczeństwa. Ja uważam, że dopóki nie zostaną wybudowane porządne drogi, co nastąpi już w dwa tysiące pięćdziesiątym trzecim roku, przepisy dotyczące karania za przekroczenie prędkości powinny zostać jeszcze rozbudowane. I tak, jeśli kierowca przekroczy prędkość o kilometr na godzinę, to oczywiście łupać. To jasne, nie? Jeśli natomiast kierowca na drodze, gdzie jest ograniczenie do czterdziestu kilometrów na h, jedzie czterdzieści kilometrów na h, to policja powinna go zatrzymać i ostrzec, że był bardzo bliski przekroczenia ograniczenia i żeby uważał, bo wystarczyło tylko troszeczkę mocniej obywatelu depnąć na gaz i byłby mandacik i punkciki. No, upłynni to troszeczkę ruch drogowy. Jeśli natomiast kierowca jedzie mniej niż czterdzieści kilometrów na h, chociaż może jechać tyle, to należy go niezwłocznie i bezzwłocznie i bezwzględnie zatrzymać, aresztować, bo coś kombinuje i jedzie tak wolno, bo nie chce się rzucać w oczy policji. Pewnie to jakiś dealer albo bandzior, albo co gorsze ateista. Takich tępić. Suszarą w łeb, alkomat w oko wsadzić i porzucić na bagnach. Kierowców trzeba tępić i utrudniać im życie, bo włóczy się ta banda po drogach, jeździ szybko, co chwila wychodzą i nowe obostrzenia i one nie pomagają. Dlatego lepiej nie wprowadzać nowych przepisów. Ale kierowców, którzy przekroczą, no od razu trzeba zabijać. To powinno rozwiązać sprawę bezpieczeństwa na drogach.